Hej, witam Was. Witam Was w ten niedziel, w to niedzielne południe. A, no i zgodnie z tytułem tegoż materiału mam dla Was pewną ciekawostkę, a zarazem ogłoszenie. Ale po kolei. Oczywiście, gdyby kto nie wiedział, ja jestem wojownik, wiadomo. Eee, do rzeczy. Jak wiecie, dziewiątego marca, czyli dwa dni temu, odbyło się pierwszy livestream w wykonaniu Danielusa w grze Bulletstorm. Eee, z moim delikatnym wkładem jako nadzorującego czat. Eee, no nie ukrywam, że efekty przerosły nasze najśmielsze oczekiwania. Ale o co chodzi? W czasie nagrywania przez Danielusa Bulletstorma wyszedł temat mojej amnezji i livestreama. Mianowicie parę osób z Was chciałoby, zaproponowało, abym pojawił się w amnezji na livestream. Tak się zastanawiałem, czy to był dobry, czy zły pomysł. Stwierdziłem w sumie, a co mi szkodzi. <coughs> Wprawdzie Amnezja to jest jeden z dwóch tytułów, e, e, które wywołały we mnie lęk i strach. Drugim był, przypomnę, Nightmare House dwa nagrywany na kanale Wojownika. I tak, e, no skoro mówimy o livestreamie i amnezji, to pytanie do Was. Czy chcielibyście, abym jednak wystąpił w amnezji? Podkreślam tylko, że mamy pięć w tej chwili dodatków z amnezji, a nawet Wam powiem jakie dodatki, ale już wybrałem, co bym ewentualnie nagrywał na livestream. Jeśli chodzi o te dodatki, to są nimi Abduction, Dark Room, Day of Redemption, Isle i The Curse. Postaram się poszukać jeszcze jakieś, <coughs> ale <laughs> stwierdziłem, że dodatkiem, którym pojawi się, pojawię się w livestream, na livestream, będzie to Abduction, Abduction bardziej. A dlaczego? Ponieważ z tego, co zauważyłem, jest ona najdłuższa. Podkreślę tylko to, że nie grałem nigdy w te części, podobnie jak w podstawkę. Będzie to co gra całkowicie na ślepo. I pytanie do Was. Czy chcielibyście zobaczyć moją skromną osobę? Nie. Tak, w sumie tak. Moją skromną osobę z komentarzem na livestream. Głosowanie będzie trwało do poniedziałku, czyli do jutra, do godziny dwunastej w nocy. Tak więc serdecznie zapraszam do głosowania. Głosujcie zarówno w komentarzach, ale głównie bym prosił w łapkach. Łapka w górę. Tak, chcę Cię widzieć, wojowniku, czy Pietro, jak tam wolicie, w amnezji na livestream. Jeśli tak, łapka w górę. Jeśli nie, wiadomo, łapka w dół.
Każdą krytykę przyjmę. Głosujcie gdzie chcecie, kanał, komentarze, P W, łapki, ale wolałbym zdecydowanie, żeby to były mimo wszystko łapki. Będzie łatwiej potem wszystko podliczyć, wiadomo, i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeśli będziecie chcieli rzeczywiście, żebym się pojawił, no to e, myślę, że we wtorek w południe, <coughs> przepraszam, <coughs> w godzinach, w godzinach południowych opublikuję kolejny materiał podobnego typu, gdzie ogłoszę wyniki e, głosowania i podam dokładnie dzień, e, kiedy pojawiłbym się w grze Amnesia Abduction na livestream. A także cóż, to by było na tyle, jeśli chodzi o to ogłoszenie informacji. E, dziękuję za uwagę i do zobaczenia, myślę, we wtorek w południe na moim kanale. Do zobaczenia, kochani.